Ale no to, co ja zrobiłem, to właśnie Rage Drive na końcu i niezablokowane dwie ręce, czyli największy damage, to jest taka kwintesencja comebacka u Marduka.
Round one. Fight.
Nice. O Devil Jinie mowa i jest. Tak, Marduka damage możesz zerwać, no to się zgadza. Możesz zrobić gwaranty, ale to wtedy będzie mniejszy damage, jasne. No Marduka możesz zerwać, ale masz parę opcji, nie?
Perfect.
Masz parę opcji, a Devil Jin ma o tyle ciężko, że elektryki.
Fight.
I tam ewentualnie jakiegoś dasha możesz zrypać czy coś. No agresywny jest ta. No Armor King też może ten. Armor King też może z tym Rage Drive'em tam pokombinować. Chociaż nie no, Armor King jak trafi Rage Drive'em, to łapanie jest gwarantowane z tego, co pamiętam. No tak, następne łapanie jest gwarant.
KO. Round.
Twoja psycha jest na minusie po jednej gierce? A co się stało? Przegrałeś pewnie. Dosyć agresywne, ale jak się skupię na grze, a nie na czacie, to powinno być w miarę. Tak jak teraz. Boom. O Jezu, gościu zniszczony pod ścianą, nie ma co gadać.
Round four. Fight.
A tobie Shift Happens chodzi o juggla na ścianie. Okej. Mi chodzi o to, że jak zrobisz Rage Drive'a, wiem, to chyba było na wybite, nie? Chociaż nie. Jak zrobisz Rage Drive'a Armor Kingiem, no to kolejne łapanie jest jakby gwarantowane, na przykład Tombstone czy coś, nie? O to mi bardziej chodziło. A nie łapanie podnoszące. Ale no wiadomo, o co chodzi. Aj.
Final round.
Dobra, czyli gościu po tym blokuje low, ok. Kurde, szkoda, że to jest takie liniowe. Ten atak z guardem u Marduczka. Zawsze się na tym łapie. Na początku jak ktoś sidestepnie, to jest problem. Okej, dwie ręce. <laughs> Znowu. Elo. Comeback City. Comeback City.
Comeback City, dokładnie.
Get ready for the next battle.
Po Rage Drive Tombstone nie zrobi ci 170 damage'u na tej mapie? No nie zrobi, nie, nie, nie. No plus do Armor Kinga możesz robić cuda, wiadomo, ale musisz podnieść, plus musisz mieć tą mapę raczej, nie? A Marduk na przykład nie musi mieć, tylko tyle, że musisz zgadnąć łapanie na przykład, powiedzmy.
Round one.
<laughs> Ale kurczę, ale ten setup jest piękny, jak próbujesz lowem tam wlecieć. Oj, źle. Jak próbujesz wstać z lowem, to to jest piękny setupik po prostu, jak to podnosi. O, Fakumram to też jest poezja. Oj, źle. Nie trenowałem mardukowych kombosów, także dlatego zrybka troszeczkę była. Trafiony, ale nie zabity raczej.
KO.
To jest piękne, że on przewraca i ma takle od razu.
Fight.
O, nice, od razu kuca, dobra. Dwie ręce chciał zerwać, widziałem. Znowu to samo, elo. Boom. To jest piękne, jak zrobicie tą nogę. Nie zawsze się to da zrobić, bo ja wiem, że po niektórych... No właśnie nie wiem, jak to rozpoznać, ale wiem, że po niektórych tych... Po niektórym taklu to właśnie nie da się nic zrobić i nawet wstawanie z low zawsze wygra. Wstawanie low kickiem po taklach niektórych zawsze wygrywa. Właśnie nigdy nie wiem, które to jest. Aj, nie zdążyłem. Elo. Dwie ręce? Wyrwane. Nice.
KO. Round four. Fight.
O, wciskał. No to ciekawe. Koniec. Uuu.
You win.
Tak, jestem na minusie. No, tylko ja wiem. Tylko właśnie o to chodzi, że nie pamiętam nigdy, po których opcjach, bo to ma znaczenie, wiesz? Właśnie przy taklu ma znaczenie. Po którym łapaniu. Już nie pamiętam, czy po wyrwaniu, czy właśnie na hicie i chyba ma znaczenie ręka, bo właśnie widzieliście, czasami zrobiłem ten skok i gościu robił low kicka i ja wygrywałem. A po którejś opcji jest tak, że on robi lowa i ja nie mogę nic wciskać.
Round one. Fight.
Także no mówię, ja nie pamiętam dokładnie, kiedy to działa, ale no sami widzieliście, że raz zadziałało, a czasami nie działa to w ogóle. O, nice. O, kuca to, okej. Piękny z bagien, pozdro, pozdrawiam. He, dobre to było. Wow. Nice, kucnął, dobra. Jakby te stringi pojedyncze zna, więc trzeba uważać. Nie było na CH, okej. Zrobiłem się greedy za bardzo. Wow. No to teraz się zdziwiłem. Dobra, tackle spróbujmy zamarkować. Ok, jeszcze raz. To samo zrobimy. <laughs> Siadło. Właśnie, teraz patrzcie. O, znowu wygrałem, no i pięknie.
KO. Round
Czyli po udanym taklu z jedynki albo z dwójki chyba mogę to wcisnąć. Na to wychodzi. Może 1 plus 2 się nie da wcisnąć. Możliwe, że po 1 plus 2 jest duży damage, ale nie można tego, nie można później nic wciskać, jak już się łapanie skończy. Aj, za późno. Myślałem, że przed jego atakiem się Richard pojawi. Do laba, ta, no do laba, do laba. Jakoś zawsze o tym zapominam. Zresztą też aż tak dużo grajków nie wciska, nie? Po taklu, więc jakby. O Jezu, wow, damage.
Final round.
Jaki input ma tackle? 3 plus 4, żeby wejść w postawę, a później dajesz 1 plus 2. 3 plus 4 postawa i 1 plus 2 tackle. Ajajaj, źle.
Znowu CH.
KO.
Wow, to już była trzecia runda, kurczę. Nie zauważyłem, bo bym bezpiecznie grał.
Get ready for the next battle.
Także co do tego takla i łapania, wydaje mi się, że jak się uda zrobić łapanie takla z jedynki lub dwójki, to można wcisnąć UF4. A gościu jak zrobi low kicka, to wy wygracie. W sensie Marduk wygra. A chyba jeżeli uda się zrobić takla z 1 plus 2 i będę chciał zrobić UF4, a on zrobi low kicka, to wtedy mi się wydaje, że Marduk przegrywa.
Round one. Fight.
Fajnie się ogląda wyrównane walki, mówisz? Virgil, no to super, cieszę się bardzo. O, nice, kuca tam. Tak, no to Shift Happens tego nie znajdziesz, wiesz? To trzeba zlabować sobie, nagrać po prostu postać, jak tam wstaje, czy co robi i będzie wszystko jasne. Znowu na CH. O Jezusie!
KO.
To jest świetne, że jak siądzie na CH, macie ponad chyba 60 damage'u, czyli u niektórych postaci to nawet jest combo. I jeszcze spadamy niżej. O nie. Nice. Dlaczego była obramówka? Ale gdzie obramówka? O co chodzi? Kerbik? No nie, fuck. Obramówka... Aha, o to ci chodzi. A bo tak wybrałem, bo mi się bardziej ta miniatura podobała. Nice, poczekał już, okej. O, zdążyłem. Dwójeczka. Jeszcze raz, 1 plus 2. Tak jest.
KO. Round 4. Fight.
Fahkumram to jest MMA zawodnik, nie? Jeżeli dobrze pamiętam. Oj, tego tak nie można kolego ukarać. Niestety. Oficjalnie tam gdzieś we wszystkich opisach to chyba Fahkumram to jest zawodnik MMA, tak mi się zdaje. A, tajski boks, racja. Tajski boks. MMA to jest Marduk, co ja gadam. MMA to jest Marduk. On ma tajski boks, racja. To tak jak Bruce chyba, tak? Bruce chyba też był tajski boks. No bo właśnie z Fahkumramem było o tyle fajnie, że on został na tym turnieju... Gdzie to było? Filipiny? W każdym razie Fahkumram został... Kurde, muszę się skupić. Zapowiedziany na tym. Na Tekken World Tour w kraju, z którego postać pochodzi ogólnie. Dobra, chyba wygrałem? <laughs> Raczej. Siemano Diament, witam, cześć, cześć. Nie wygrałem, fuck! To jest! Robiłem stepa! Jezus Maria, przestałem grać. Czytam sobie czat, a tutaj jeszcze nie był koniec. Ale jaja. Oh my god.
Get ready for the next
No właśnie, Nani. Gościu mógł wygrać, potem je wybił, padaczki dostał. I jeszcze ja wygrałem. Ale to była końcówka chora. A przestałem już grać przecież. Przestałem grać i sobie tutaj czat czytałem. <laughs> Ale kosmos.
round 1.
No a co do Fahkumrama, no to on atak ten. W sensie styl jaki ma, to pochodzi z tego kraju, z którego on jest. I też z tego kraju, z którego jest, to został tam zapowiedziany na Tekken World Tour. Nie pamiętam, to było w Tajwanie czy Tajlandii. Także wszystko jakby jest prawdziwe.
KO.
Dodać VIP-a za punkty kanału? Dobry pomysł. W sumie VIP praktycznie nic nie daje, nie? Chyba tylko... Co, ikonkę ci daje VIP? Plus... Nie wiem, jeżeli bym jakiś dziwny tryb odpalił, że tam dziwny tryb czatu czy coś, to wtedy chyba VIP-y mogą i tak pisać. Ale ten VIP jakoś za dużo nie daje, ale no wyszczególnienie, wiadomo.
O! Nie trafiło to. Nice. Status swagu, no raczej. No nie.
Round 3. Fight.
Nie weszło na CH? Wow.
KO.
<laughs> 10 razy ten sam string.
Round 4.
Wywaliłeś swoje punkty, Rester, no widzisz. Ale ja zrobię tego VIPa, no dobrze, że mi piszecie. Niedługo będę kończył pewnie live'a, to zrobię tego VIPa, no. Także jeżeli możecie, to pod koniec live'a mi przypomnijcie jeszcze. Czemu nie zrobiłem dół 2, jak leżałeś przodem Mardukiem? Nie wiem, w której sytuacji, więc teraz mi ciężko odpowiedzieć. Ciężko mi już odpowiedzieć, nie wiem, w której sytuacji.
Final round.
Często robię coś z automatu albo dziwnego, bo czytam czat, wiecie? Często po prostu robię głupie rzeczy, co nie mają sensu, bo akurat czat sobie czytam. Także no, nie wszystkie rzeczy będą idealne. Wow. Nice. Okej. Kurde, złapał mnie tym.
You lose.